Cześć, pokażę, jak blokować lub pozwalać na dostęp do mikrofonu na Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć plus. Aby to zrobić, wejdź w ustawienia tak do aplikacji, trzy kropki w prawym górnym rogu i menedżer uprawnień. Następnie znajdź mikrofon, a teraz zobaczysz, które aplikacje mają zawsze zezwolenie, które mają zezwolenie tylko podczas używania, a które nie mają zezwolenia. Teraz możesz po prostu wybrać aplikacje, którym chcesz zabronić lub zezwolić, więc na przykład pokażę Ci powiedzmy dyktafon. Zezwolę na używanie mikrofonu podczas korzystania z aplikacji, a dla aplikacji takich jak powiedzmy, nie wiem, Smart Switch nie zezwolę na to. I to jest jak to działa. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować. Do zobaczenia następnym razem.